Zadanie piętnaste. Zamień ułamek dziesiętny na zwykły. Zamiana na ułamek dziesiętny jest moim zdaniem jeszcze prostsza niż ze zwykłego na dziesiętny, ponieważ trzeba pamiętać tutaj praktycznie o jednej zasadzie. Tutaj, gdy będziemy zamieniać w mianowniku, czyli trzeba pamiętać to nazewnictwo, na górze ułamka jest zawsze licznik, na dole jest mianownik, będzie stała jedyneczka i tyle zer i jest tutaj cyferek po przecinku. Dwie cyferki po przecinku, czyli będzie części setne. No i tutaj na górze to, co mamy tutaj, czyli, czyli w ogólnym rozrachunku będą dwie setne. Zamieniamy dalej. Zawsze znak, pamiętamy o znaku. Kreska ułamkowa, jedyneczka, ile zer? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i tutaj co mamy tutaj, czyli sto dwadzieścia jeden. Podpunkt C. Kreska ułamkowa na plusie, czyli znak mamy dobry. Eee, piszemy jedyneczkę. Ile cyferek? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli cztery zera. I to, co mamy tutaj, czyli trzynaście. No i ostatni podpunkt D. Kreska ułamkowa, liczba na plusie, znak się zgadza. Jedyneczka, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i to, co mamy tutaj, czyli dwieście trzydzieści cztery.